Na chwilę przy mnie bądź.
Prawdziwe sztosy, czyli absolutnie najlepsze polskie hity gramy wam na antenie Radia Supernowa. Godzinę 14 zamyka nam Grzegorz Chyży właśnie z piosenką Sztos. My zbliżamy się do najważniejszych informacji, ale jeszcze odbiorę szybciutko telefon, bo dziś pytam was o to, na co bardziej czekacie. Na weekend czy na zbliżające się święta? Mamy kolejny telefon. Halo, proszę.
Chciałam powiedzieć, że bardziej czekam na weekend, ponieważ chcę się w końcu wyspać.
O, proszę bardzo. No to dobrze, ale to dopiero w weekend. Teraz nie śpimy, bo tak jak powiedziałem, punkt 15, najważniejsze informacje. Później trzeba trochę popracować, ale pamiętajcie, że do tej pracy my mamy dla was garść najlepszych polskich hitów, więc zagramy tak, żeby było energetycznie. Wy po prostu zostańcie z nami.
Autopromocja.
W tych miejscach Mikołaj Radia Supernowa już był.
Jesteśmy w tunelu aerodynamicznym w Warszawie, w miejscu, gdzie spełniamy marzenia ludzi i odlatujemy.
Do Witkowic, bo tu się właśnie znajdujemy, w województwie małopolskim.
Chciałam zaprosić na przejażdżkę sprzętem, który ma 421. Renifer.
421 Renifer. Jestem na terenie skupu złomu. <laughs> Wyobraźcie sobie.
Zaproś Mikołaja do siebie. www.radiosupernowa.pl. Wygraj choinkę, kosz świątecznych przysmaków i 500 zł.
Autopromocja.
Reklama.
Odkryj najpiękniejsze prezenty w Douglas. Supermarki MAC, Estée Lauder i Bobbi Brown z rabatem 20% tylko do 18 grudnia. Zapraszamy do perfumerii Douglas, aplikacji i na douglas.pl.
Nie zalicz wpadki, nie wpłacaj zaliczki, a fotowoltaikę zainstaluj z firmą godną zaufania. Fotowoltaika Ryszard Zych. Zaufaj profesjonalistom. Nasze ekipy montażowe to nie podwykonawcy, ale nasi doskonale wyszkoleni pracownicy. Gwarantujemy najwyższą jakość, atrakcyjną cenę i roczne ubezpieczenie od wszelkiego ryzyka. Ufamy naszym klientom i nie pobieramy żadnych zaliczek. Płatność po montażu. Fotowoltaika Ryszard Zych. 790 790 225. Dunino 44 koło Legnicy. Produkuj-prąd.pl.
Play z Mikołajem prezenty rozdaje. Teraz w pakiecie z internetem światłowodowym i telewizją Netflix na rok w prezencie od Play. Szczegóły w salonach na play.pl i na upc.pl, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Gdzie wielki wybór na święta mam? W Kauflandzie. Od czwartku do niedzieli masło ekstra z koła 5,99 za sztukę przy zakupach za minimum 60 zł. Maksymalnie 3 sztuki na osobę. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Człowieku, szykuj się na święta.
Kup pakiet Orange Love z telewizją i odbierz wyjątkowy prezent. Telewizor lub smartfon za złotówkę. Przyjdź do salonu Orange albo zadzwoń pod 801 234 567. Orange dla ludzi. Szczegóły promocji w salonach i na orange.pl.
Orange. Przygotuj się na święta z Lidlem. Mandarynki 55% taniej, 4,49 za kilogram. A pomarańcze 36% taniej, tylko 6,99 za dwukilogramowe opakowanie. Lidl. Święta piękne jak zawsze.
Reklama. Słuchasz Radia Supernowa. Czas na informacje.
Wybuchowy prezent dla komendanta głównego policji na początek. MSWiA potwierdza eksplozję w komendzie głównej i podaje przyczyny. Zaginął bez wieści w Tatrach, kolejny dzień poszukiwań turysty z Brzeszcz, a na koniec najwytrzymalszy materiał na ziemi. Właśnie stworzyli go naukowcy.
Na tak zwanym Poza Anteniu z Tomkiem Urbańskim rozmawialiśmy o muzyce, ale teraz o godzinie 15 czas na najważniejsze informacje. Zapraszamy.
To prezent z Ukrainy ranił komendanta głównego.